Lusia. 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 Lusia.
Lusia! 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 Co? Co? Lusia! Chyba miałaś jakiś koszmar, bo strasznie się rzucałaś i krzyczałaś coś przez sen.
Józef?
Józef, Józef. Zobacz, Lusia, jesteś w swoim łóżku i jesteś bezpieczna.
O, o, czyli to był tylko sen. Całe szczęście naprawdę.
A? A co takiego strasznego ci się śniło, Lusia?
Józef. Najpierw szłam jakimś ciemnym i długim korytarzem i byłam tam zupełnie sama. Nie było ze mną nikogo. Ani mamy, ani taty, ani ciebie.
Mnie też nie było?
Mm-mm.
Ojej, no to gdzie ja byłem, Lusiu?
Ha, nie wiem. Chyba tutaj, w tym pokoju.
A, no tak, pewnie tak. I co było dalej?
Potem, potem to ja słyszałam jakieś głosy i widziałam jakieś cienie i ktoś mnie wołał, ale w ogóle nikogo nie było widać, Józef.
Ojej, Lusiu, aż mam dreszcze ze strachu.
Tak, Józef, ja też miałam dreszcze.
No, no i co było dalej?
No i potem zobaczyłam jakiegoś małego, kolczastego stwora w koronie, który podchodził do mnie, jakby chciał mnie zjeść.
Ojej, no i co, i co?
No i potem usłyszałam twój głos. Luśka, obudź się.
O, Lusiu, to wygląda na to, że ja cię uratowałem.
E, mm, no, chyba tak, Józef. Dziękuję, dziękuję, Józef.
Drobiazg.
O, Lusiu, droga Lusiu.
O.
No przecież wystarczy, jak mi to powiesz.
A, ja wiem, Józef, że ty strasznie nie lubisz buziaków, ale ja nie mogłam się powstrzymać. Och, no dobrze, już dobrze.
Bach.
Od czasu, kiedy Luśki przedszkole i praca rodziców zostały zamknięte z powodu epidemii koronawirusa, Luśka jakoś gorzej sypia. Najpierw długo nie może zasnąć, bo wydaje jej się, że pod łóżkiem czają się potwory. A potem, jak już śpi, to często śni się jej, że ktoś ją goni. I to wcale nie jest przyjemna zabawa w berka. Już cztery razy przyśnił jej się sen o małym, unoszącym się w powietrzu stworze w koronie, który czaił się w różnych miejscach i próbował wejść do Luśkowego nosa. Dziewczynka nie wiedziała dokładnie, co by się stało, gdyby mu się udało, ale wiedziała, że to byłoby coś okropnego. Dlatego uciekała ile sił w nogach. Po takim śnie Luśka budzi się cała zlana potem i zmęczona, jakby właśnie biegała, a nie spała w swoim własnym łóżku. Hmm, dlatego od jakiegoś czasu Luśka odwleka pójście spać jak tylko może. Tylko że kiedy zasypia później, to rano jest zmęczona i cały dzień ma piasek pod powiekami. W takie dni wieczorem jeszcze trudniej jej zasnąć. I jeszcze bardziej się boi. Józef! Józef! Józef!
O,
To tak, Lusiu, tak? Józef! Ja nie mogę zasnąć.
o, o widzisz, Lusiu, a ja nie mam z tym najmniejszego problemu.
Józef, ale ty się w ogóle nie boisz?
E, ale czego?
No, no wiesz, no, że, że pod łóżkiem są jakieś potwory i że one wyjdą, jak będzie ciemno. Albo na przykład, że wybuchnie pożar, jak będziemy spać. No albo, albo że się zarazimy jakąś straszną chorobą.
E, poczekaj, Lusiu, daj mi pomyśleć.
O, o tak, potworów się nie boję, no bo przecież ja sam jestem stworem z twojej wyobraźni. No i co? Nie jestem wcale taki straszny, prawda?
No nie.
A mm, pożaru nie boję się, bo wiem, że twoi rodzice zamontowali czujnik dymu. Pamiętasz?
A, tak, pamiętam.
A choroba? No to co, no myślę, że jak będziemy myć ręce po powrocie z podwórka i jeść zdrowe jedzenie i ruszać się na świeżym powietrzu, to będziemy zdrowi. Co najwyżej czasem jakiś katar złapiemy.
No tak. No i co? No i to znaczy, że nie boisz się tak zupełnie niczego?
Mm. No nie. Boję się, Lusiu. Jednej rzeczy się boję.
A powiedz, Józef, czego?
Boję się, że niedługo powiesz, że jesteś już za duża na wyobrażonych przyjaciół i że mnie wcale nie potrzebujesz. I że ja wtedy zniknę.
Józef, no co ty? Ja tak nie powiem nigdy w życiu.
Dzięki, Lusiu.
A, to wszystko jest głupie, prawda, Józef? Ten, ten cały koronawirus, to co się dzieje, ten strach.
No, no, takie nieprzyjemne.
Ja to bym chciała mieć taką magiczną różdżkę i bym nią tak machnęła i cały strach by zniknął raz na zawsze.
O, ale tak zupełnie, Lusiu?
No tak, zupełnie, całkowicie i na zawsze.
Ojej, ale wiesz, ten strach to jest chyba nam trochę potrzebny.
No co ty, Józef? Strach? Potrzebny?
Lusiu, ja znam taką piosenkę. Możemy ją razem zaśpiewać, jeśli chcesz. Chcesz?
Tak, chcę, zaśpiewajmy.
Dobra.
Czy to drzewa cień na ścianie, czy stwór straszny niesłychanie? Ach, to strach! Ma potwornie wielkie oczy i uwielbia ciemność nocy. Ach, to strach! Twoje ciało dobrze wie, gdy się boisz. Trząść się chce, wytrząść strach z upiornym jękiem, żeby strach się nie stał lękiem. Ła! Sucho w ustach drżą ci nogi, świat wydaje się złowrogi. Ach, to strach! Serce wali ci jak młot, ciało oblał zimny pot. Ach, to strach!
Straszny wirus lata wszędzie, kryć się w domu trzeba będzie. Ach, to strach. Twoje ciało dobrze wie, gdy się boisz. Trząść się chce, wytrząść strach z upiornym jękiem, żeby strach się nie stał lękiem. Ła! To normalne, że się boisz. Wszyscy tak czasami mamy. Gdy ze strachu ledwo stoisz, pędź do taty i do mamy. Strach, choć bywa nieprzyjemny, w lęk zmieniony jest przekleństwem, swoją misję ma tajemną, chroni przed niebezpieczeństwem. Ach, to strach. Józef, poczekaj, bo ty zaśpiewałeś, że strach chroni przed niebezpieczeństwem?
Eee, Lusiu, o, jestem już tak zmęczony tym nocnym śpiewaniem. A wiesz, czego boję się prawie tak samo mocno jak tego, o czym ci mówiłem?
Nie wiem. Powiedz, Józef.
Że, że ty będziesz chciała bawić się ze mną i rozmawiać przez całą dobę. A ja bardzo lubię bawić się z tobą i gadać, ale uwielbiam też spać.
A, okej, Józef. Dzięki, że ze mną zaśpiewałeś. Dobranoc. Hmm. Jak to było, gdy ze strachu ledwo stoisz, pędź do taty i do mamy. Mamo! Tak? Mogę do ciebie? Chodź, Lusiu. Idę. Mamo? Hmm? A ty się czasem czegoś boisz? Hmm. Czy się boję? Mhm. Tak, czasem się boję. A czego? Hmm, czego ja się boję, Lusiu? Boję się pająków, takich dużych i nie chciałabym, żeby taki po mnie chodził. Bla. No co ty? A ja bardzo lubię pająki i uważam, że są super. No cóż, Lusiu. <laughs> Jesteśmy mamą i córką, no ale jednak trochę się różnimy, tak? Mhm. A boisz się czegoś jeszcze?
Mm, tak, Lusiu. Boję się. Boję się, kiedy moja mama, a twoja babcia... Babcia Róża? Tak, babcia Róża. Kiedy się gorzej poczuje i idzie do szpitala. <gasps> Ja też się wtedy boję. Boję się, że coś jej się stanie i że umrze. A ja bym strasznie chciała, żeby żyła jak najdłużej. Ja też, Lusiu, chciałabym, żeby babcia Róża żyła z nami w zdrowiu jak najdłużej. I boję się jeszcze czasem, jak wchodzisz na tę dużą jabłonkę u nas w ogrodzie. Naprawdę? Mhm. Ale nigdy mi tego nie mówiłaś. No tak, Lusiu, nie mówiłam ci o tym, bo to ja się boję. Boję się, bo chciałabym, żebyś była cała i zdrowa. No ale widziałam, że jak jesteś tam na górze, to się czujesz bezpiecznie i stabilnie, więc nie mówiłam ci, bo nie chciałam, żebyś się zaraziła moim strachem. Zaraziła? Twoim strachem? Tak, Lusiu. To strachem można się zarazić? Tak jak wirusem? No, może nie do końca tak jak wirusem, ale tak, Lusiu, strachem można się zarazić. Tak samo zresztą jak e, złością, albo radością, czy spokojem. Mamo, jak ty dużo wiesz. Hm. Dziękuję ci, córeczko, że to doceniasz. Ja po prostu żyję już jakiś czas na tym świecie i bardzo mnie to interesuje, wiesz? Ale interesuje mnie też to, dlaczego ty mnie zapytałaś o to, czy się boję. Bo wiesz, mamo, ja ostatnio boję się strasznie wielu rzeczy. O, a opowiesz mi o tym? Mhm. Boję się, że pod łóżkiem są jakieś potwory i że one wyjdą później spod tego łóżka. I boję się, że jak będziemy spać, to wybuchnie pożar. I boję się, że zarazimy się jakąś straszną chorobą. Aha. I co, Lusiu, masz jakiś sposób, żeby sobie poradzić z tym strachem? Chciałabym go pokonać, ale to wcale nie jest takie łatwe. No tak. Wiesz, że ja też kiedyś próbowałam pokonać strach? Tak? Mhm. I też mi się to nie udało. O, no i co zrobiłaś? No i wtedy zaprzyjaźniłam się z tym strachem. I zgodziłam się, że on będzie do mnie czasem przychodził. No i przychodzi, tak jak ci mówiłam. A ja wtedy wiesz, co robię? Co? Oddycham głęboko. Sprawdzam, co się dzieje w moim ciele i patrzę, czy faktycznie jest jakieś zagrożenie.
Aha. Strach jest potrzebny, Lusiu, wiesz? No wiem, wiem. Józef śpiewał ze mną taką piosenkę o strachu. I tam było, że strach chroni nas przed niebezpieczeństwem. A, i jeszcze, że y, można się trząść, jak się boimy, żeby strach się nie zamienił w lęk. Aha. A ty wiesz, Lusiu, czym się różni strach od lęku? Mm-mm. Czym? Strach to jest to, co czujesz, kiedy się boisz. To, że tak mocno bije ci serce i e, że masz sucho w ustach, że trzęsą ci się nogi i ręce. A lęk to jest to, co myślisz, kiedy się boisz. Kiedy myślisz, że y, to jest takie ogromne zagrożenie, że wszędzie czyhają niebezpieczeństwa, to to jest właśnie lęk. Aha, czyli strach to jest to, co ja czuję, a lęk to jest to, co myślę, kiedy się boję, tak? No, mniej więcej tak, Lusiu. Jeśli myślisz, że świat jest niebezpieczny i że wszędzie za rogiem czyha coś złego, to tak, to jest właśnie lęk. Aha, teraz już rozumiem. I zgadzam się z Józefem, wiesz, Lusiu, że warto jest słuchać swojego ciała, bo ono najlepiej wie, co jest nam potrzebne w danej chwili. A wiesz, że zwierzęta też się trzęsą, jak się boją? Tak? Mhm. Pamiętasz y, Pusię, kotkę babci Róży? Pamiętam. A pamiętasz, jak ją ugryzł Rudek, pies sąsiadów? To ona się trzęsła później przez całe popołudnie. Tak, pamiętam. No właśnie. To co, Lusiu? Chciałabyś się trochę potrząść, żeby wytrząść nasz wieczorny strach? Dobra. To co, śpiewamy? Mhm. Twoje ciało dobrze wie, gdy się boisz. Trząść się chce, wytrząść strach z upiornym jękiem, żeby strach się nie stał lękiem. Wow! <laughs> No i co, Lusiu? Jak ty się teraz czujesz? Wiesz co? Jestem już spokojniejsza i... Senna strasznie się zrobiłam. Hmm. Chyba pójdę spać do Józka, żebym miała siłę się jutro z nim bawić. No dobrze, Lusiu. To życzę ci dobrej nocy. Dobranoc, mamo. Pa. Lusiu? Hmm? A ty byś chciała, żebym ja cię zaniosła dzisiaj do łóżka? Mhm. No dobrze. To chodź.
Halo? Jeszcze ja, moja kolej? Prawda? Tak, Greto, jeszcze ty chciałaś coś powiedzieć. No właśnie, właśnie. Ale się działo w tym przedstawieniu, co? O tak, Greto, działo się. No, a jaki straszny był ten sen Lusi, prawda? O tak, był przerażający. Tak, aż miałam dreszcze. Ja też miałam dreszcze. Dobrze, że Józef obudził Lusię, prawda? Tak, bo mogłaby się tak męczyć jeszcze długo i nawet nie wiedzieć, że to jest sen, co? No właśnie, właśnie. Ale ja mam jedną taką e, kwestię, nad którą się zastanawiam. Tak, Greto? Bo tam w piosence było coś takiego, że strach chroni nas przed niebezpieczeństwem. Jak strach może nas chronić przed niebezpieczeństwem? Hmm. Jak strach może nas chronić przed niebezpieczeństwem? Masz jakiś pomysł, Greto? Hmm. Hmm. Mam taki pomysł, że jak się boimy, to bardziej zwracamy uwagę na to, co się dzieje, żeby nic nam się nie stało. Prawda? No tak, ja też tak myślę. A, i jeszcze jedno było. Było coś takiego, że strachem można się zarazić. To prawda? Tak, Greto. Można się zarazić strachem, można się zarazić też e, spokojem, złością, można się zarazić radością. No ale jak to jest możliwe? Hm. Wiesz co? To jest tak, jak z instrumentami. O, z instrumentami? Mhm. Ludzki mózg działa podobnie do na przykład wiolonczeli. Kiedy zagra się na jednej wiolonczeli, a druga stoi obok niej, to ta druga też będzie tak trochę grała. O, naprawdę? Nie wiedziałam o tym. Tak, Greto, naprawdę tak jest. I to się nazywa rezonans. Rezonans. Trudne słowo. O tak, trudne słowo. A powiedz mi jeszcze, czy będzie jeszcze jakiś spektakl? Niestety, Greto, nie będzie już więcej spektakli, ale za to za tydzień będą do pobrania trzy audiobooki. O, aż trzy? Tak, Greto, aż trzy. A o czym? Jeden audiobook będzie o złości, drugi będzie, Greto, o strachu, a trzeci będzie o bezsilności. Wow, super, nie mogę się już doczekać. To co, Greto? Zaprosimy innych do pobrania tych audiobooków? No pewnie! Zapraszamy!
Zapraszamy. Pa, pa!
Pa, pa!